Witam serdecznie Wagi w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc 2025 luty. Co ja gadam? Lutego. <laughs> Nie! Dobra, luty w 2025 roku. Troszkę wybiegłem w dziwny sposób do przodu z tym stwierdzeniem, ale już teraz obiecuję Wagi, że będę mówił stosunkowo normalnie. Zaczynamy czytanie od tu kart na tematy takie troszkę bardziej przyziemne, związane z obowiązkami, pracą, finansami, mamy plany, przedsięwzięcia, jak i samopoczucie i zdrowie. Moje drogie wagi, nie zapomnijcie zostawić lajka, udostępnić to czytanie komuś, może zasubskrybować nawet lub skomentować, ale dość tej autopromocji, patrzymy już, co się tu dzieje. I moi drodzy, powiem Wam, że pod tym względem naprawdę fajniutki rozkład, gdyż mamy tutaj zupełnie taką nową, fajną perspektywę, która się pojawi. Z czemu ja wiem, że fajną, bo mamy i Giermka Pucharów i szóstkę buław, więc raczej ta nowa perspektywa, która w tych kwestiach takich materialnych się Wam pojawi, nie będzie na pewno zła. W najgorszym wypadku będzie neutralna, tak? Czyli będzie jakaś odmiana, perspektywa tego, że coś takiego nowego wkroczy w to wasze może życie zawodowe na przykład, tak? Albo nowa jakaś szansa na, załóżmy, zarobienie jakichś dodatkowych pieniędzy. Też jest to możliwe. Jeżeli, kochani, szukacie pracy, jesteście na tym etapie właśnie tych poszukiwań, to mogę Wam powiedzieć, że już w lutym faktycznie sytuacja się wyjaśni i taką nową pracę dostaniecie i widzę, że będziecie do tego także dość mocno zapaleni. Ta szóstka buław wskazuje na sukces. Po prostu konkretna, konkretna karta mówiąca o konkretnej rzeczy. Coś się udaje, coś, o co się staracie i coś, co chcecie, żeby zaistniało jeszcze w tym czasie, właśnie w tym nadchodzącym miesiącu, w lutym, to faktycznie się powiedzie. Jeżeli ewentualnie też tutaj może być mowa to o tym, to na przykład jest taki moment próby, który wychodzi nam na nasze, nie, wagi. Więc jeżeli będziemy mówić o tym, może nowej pracy, jeżeli faktycznie zmieniacie, albo chcecie zmienić, albo szukacie po prostu, to na przykład może być taka rozmowa kwalifikacyjna, która pójdzie po waszej myśli. Ale szóstka buław może też mówić o tym, że na przykład dostajecie szansę zakupienia czegoś, tak, po dobrej cenie, może sprzedania czegoś także w taki dość sposób, który no, przynosi pozytywny efekt, nie? Na który liczycie, który chcecie. Jeżeli, nie wiem, sprzedajecie jakąś nieruchomość, to też wydaje się, że to jest dobra rzecz. Ja nie twierdzę, że każdy sprzedaje nieruchomość, bo to troszkę dziwny świat by był w tym momencie. Fajnie by było, żeby każdy miał jakąś nieruchomość do sprzedania, ale rozumiecie, o co chodzi. Można to także ściągnąć do takich trochę prostszych rzeczy, może nie aż takich bardzo rozbudowanych właśnie jak nieruchomości, ale giermek pucharów jest jeszcze w tym wypadku kartą, która to spina, właśnie podkreślając to, że będzie to takie entuzjastyczne, to będzie dawało Wam pozytywną energię na przyszłość, będzie Was tak, wiecie, mocniej podbudowywało w tym, co się dzieje. Będziecie też z większym entuzjazmem patrzeć, jak kolejne miesiące mają wyglądać, tak, jak kolejny czas. Ogólnie będziecie w tym dobrym humorze, w dobrej atmosferze widzieli, co się dzieje i to będzie tak właśnie energetyzujące, nie? I energizujące i jeszcze wiele innych rzeczy <laughs> w tym mniej więcej w tej sferze. Jeżeli chodzi o Wasze plany, przedsięwzięcia, moi drodzy, akurat w tym wypadku widzę, że nie musicie, po pierwsze, jeżeli macie coś przygotowanego, jeżeli macie coś takiego już zaplanowanego na luty, na to wychodzi, że no, pójdzie to bez większych problemów, pójdzie to bez jakichś niespodzianek na pewno, tak? Więc tu karty wskazują na to, że tyle, ile energii włożycie w realizacji czegoś, tyle będzie miało to, wiecie, takie to będzie miało tak samo efekty, nie? Ale karty też w ten sposób podkreślają, że jakoś specjalnie nowe, nietypowe rzeczy, takie wiecie, z zewnątrz, nie będą Wam się wagi pojawiały w tym miesiącu, czyli raczej nie spodziewałbym się, że na przykład, nie wiem, zadzwoni do Was tam przyjaciel jakiś czy przyjaciółka i Wam zaproponuje jakąś wspólną aktywność. Raczej tu chodzi o to, że sami byście musieli takie podejmować działania, właśnie jak jest karta sprawiedliwości, ona wskazuje na to, że okej, jeżeli wy chcecie coś zrobić, jeżeli wy chcecie wyjść z jakąś inicjatywą, to jak najbardziej i to jest też z reguły wtedy dobry pomysł, ale nie wydaje się, żeby, wiecie, no, ktoś wychodził za was z tymi inicjatywami, nie? Tu raczej wy byście musieli coś rozpocząć. Wydaje się, że będzie to stosunkowo miesiąc spokojny na tyle pod tym względem, że będziecie wręcz tak troszkę próbowali odświeżyć pewne pomysły, albo jakiś jeden przynajmniej w tym miesiącu. Czyli może gdzieś tam kiedyś jeszcze w grudniu albo w listopadzie rozmawialiście ze znajomymi, że fajnie by było zrobić to, to, to i to. I tak sobie siedzicie i patrzycie na kalendarz, nie? I tak kurczę, nic się nie dzieje w ten weekend, to może warto wrócić do tego samego pomysłu. To nie musi być nic związanego od razu koniecznie z innymi osobami. To może być, wiecie, coś, co wy myśleliście, że chcecie sobie zrobić, chcecie rozpocząć, ale z jakiegoś powodu, bo może za dużo rzeczy było do zrobienia, obowiązków i tak dalej, to na tym no, nie rozpoczęliście ostatecznie tego, nie zrobiliście tego. W tym wypadku wagi, no po prostu, wiecie, to jest coś, co osobiście zaczynacie. Może twierdzicie, w lutym zacznę coś ćwiczyć, tak? Myśleliście o tym, żeby to zacząć ćwiczyć we wrześniu, ale no potem się zrobiło brzydko, ciemno i deszczowo i tak dalej. Potem jeszcze były inne obowiązki, więc tego nie zrobiliście. Może to jest dobry czas, żeby ruszyć z tym w lutym. Jeżeli chodzi o samopoczucie, zdrowie, powiem tak, spokojnie, tu nie ma niczego niepokojącego. Moi drodzy, wydaje się, że to, co mieliście zrobić, co potrzebowaliście zrobić, to już zrobiliście. Możliwe, co najwyżej jest, że jeżeli, kochani, macie jakiś zabieg w lutym, tak, czy jakieś gorsze samopoczucie i idziecie, nie wiem, na jakieś badanie, czy coś takiego, to możecie się nawet pozytywnie zadziwić. Karta czwórki buław mówi często o tym, że jesteśmy no, aż troszkę zaskoczeni tym, jak pewne rzeczy dobrze nam poszły, nie? Więc ta czwórka buław w tym wypadku by faktycznie wskazywała na to wagi, że no okej, trochę bałem się, jaki będzie wynik tego badania krwi czy tam czegoś, a okazuje się, że to badanie poszło całkiem dobrze i nie muszę się aż tak martwić, nie? Więc takie nawet z zadziwieniem możecie do tego troszkę podejść. Więc bardzo fajnie pod tymi względami takimi, powiedzmy, przyziemnymi. Z jednej strony fajne nowe rzeczy, jeżeli chodzi o obowiązki, czyli szczególnie jeżeli chodzi o tą pracę albo finanse, co jest wybitnie ważne, ale też no, macie teraz taką wolność, bo ja bym na to nie patrzył jako o, nuda, nic się nie dzieje, nie? Ja bym na to patrzył jako na szansę, żeby właśnie zająć się jakimiś swoimi rzeczami, jakimiś swoimi projektami. To jest zawsze, zawsze bardzo fajne, że taka jest możliwość po prostu. No dobrze, a teraz przejdźmy do czytania, które, części czytania przynajmniej, które może być nawet bardziej wyczekiwane niż te przyziemne sprawy. Zobaczmy, jak będzie się układało w kontakcie z bliskimi nam wagi, bo tak naprawdę ja także jestem wagą, więc to mnie bardzo interesuje. Ale też zobaczmy w tych kwestiach uczuciowych, co tu karty mówią.
I mamy tu rozkład tak, moi drodzy, dla osób, które są w związku i będzie interpretacja tego typu, ale także dla singli, więc wagi, nie obawiajcie się, single o Was także pamiętam. Ale popatrzmy, co tu się dzieje. No mamy kartę umiarkowania, mamy rycerza mieczy i mamy kartę rydwanu. I teraz tak, to oznacza, że pewna osoba, raczej okej, najpierw zacznijmy od tych podstawowych rzeczy. Widzę, że ten miesiąc podczas, jeżeli chodzi o te kontakty właśnie z tymi ważnymi osobami, będzie dość spokojny. Tutaj nie ma jakichś wielkich przebojów, tutaj nie ma jakichś wielkich wydarzeń. Raczej jak będziecie, to nie znaczy, że nie będziecie w ogóle z takimi osobami się nie spotykali, ani nie będziecie w ogóle z nimi nie rozmawiali, ale chodzi o to, że to może nie będzie wnosiło jakoś specjalnie wiele, tak? To jakoś specjalnie wiele nie zmieni, a także najprawdopodobniej nie dowiecie się jakichś wielkich niespodzianek ani dziwnych rzeczy, poza jedną. I tu, moi drodzy, jest taka ciekawa uwaga kart, bo najwyraźniej ktoś z tego grona tych osób, na których Wam zależy, będzie podejmował działanie tak dość energicznie, nie? Tak dość energicznie będzie podejmował działanie, które niespecjalnie, przynajmniej teraz, Wam wydaje się słuszne, nie? Czyli ktoś, no na przykład przyjaciel, poznaje osobę jakąś, tak? Zaczyna się spotykać z dziewczyną jakąś, załóżmy, którą no, wy poznaliście i wy nie sądzicie, żeby to była najlepsza osoba dla niego, ale wiecie, to jest tylko wasze pierwsze odczucie i tu w tym wypadku chodzi o właśnie to wagi, że to jest takie nasze pierwsze odczucie, że to działanie nie za bardzo na tą chwilę wam wydaje się dobre, ale ten ktoś jest bardzo mocno w to zaangażowany. Więc może ktoś chce zacząć nową jakąś karierę, tak? Może syn teraz w tym momencie, czy ta córka wam deklaruje, że się wyprowadza gdzieś, załóżmy, nie wiem, do Warszawy, a to jest od was kawał drogi, nie? I tak wiecie, no ona ewidentnie, czy on ewidentnie ma jakiś tu plan, ma jakiś cel, tak? Chce coś konkretnego osiągnąć poprzez to działanie wagi, ale no nie możecie trochę pozbyć się tego wrażenia, że to nie jest koniecznie najlepsze podejście, że to nie jest najlepsze rozwiązanie, że to będzie miało jakieś pewne reperkusje w przyszłości. I okej, niestety karty jeszcze na tą chwilę nie tłumaczą, Czy faktycznie jest się czym martwić? Czy faktycznie, załóżmy, za 2 lata nie okaże się, że to był naprawdę dobry wybór, a wy po prostu początkowo mieliście jakieś zastrzeżenia. Ja bym jednak bardziej się skłaniał w tą stronę, tak, że ten zapał, który opisuje ta karta Rydwanu w tym wypadku, że ta decyzja właśnie zostaje podjęta i ta osoba bardzo, bardzo tego chce, tak, to będzie no, niosło za sobą, często ten entuzjazm niesie za sobą faktycznie potem rozwój sytuacji, który jest pozytywny, tak? Więc okej, pamiętajcie, że to są tylko te wasze początkowe zastrzeżenia. Karty w tym wypadku nie wskazują na to, że to prowadzi do czegoś złego, tak? Pamiętajcie, wręcz nawet bym powiedział, że bardziej bym się skłaniał, że to może być coś dobrego. Dajcie temu szansę. To jest chyba to, co chcę w tym wypadku, co karty chcą tak naprawdę Wam przekazać, żebyście dali temu szansę się rozwinąć i żebyście od razu jednak nie szufladkowali tych decyzji i tych działań tego kogoś dla Was ważnego jako od razu z założenia, z gruntu złe. Nie? Może, albo że ta osoba na przykład, z którą zaczyna się spotykać, że wy będziecie teraz do niej nie podchodzić albo nie będziecie chcieli z nią rozmawiać. Może mile Was zaskoczy. Zobaczmy teraz, moi drodzy, jak wygląda ta kwestia uczuciowa i jeżeli jesteście w związku, zacznijmy wagi od osób, które są w bliskiej relacji z kimś, mają tą ukochaną osobę, to tak. Będzie przez dużą część lutego, tutaj akurat nic nadzwyczajnego specjalnie się nie będzie działo. Tak, będzie spokojnie, żeby nie było. Ta czwórka mieczy nie oznacza, że będzie nic się nie działo, ale w ten zły sposób, tak? Bo często jest tak, że okej, mamy jakiś zastój, liczymy na coś, że coś się wydarzy, ale to się nie wydarza i no jednak traktujemy to jako coś negatywnego. W tym wypadku nie ma żadnego, nie wiem, konfliktu z waszym partnerem, czy on, czy ona nie wyobraża sobie jakichś negatywnych rzeczy, czy coś takiego. Wręcz przeciwnie, to jest po prostu taka cisza przed burzą. Ale tą taką fajną burzą, tą burzą, żeby oglądać, którą wychodzimy sobie na ganek i powąchać trochę tego ozonu, a nie tą taką burzą, którą się boimy, że nam dachy zerwie, bo mamy tu dziesiątkę pucharów i mamy siódemkę denarów. I wiecie co, to oczywiście pewnie będzie zależało, na jakim etapie w związku jesteście, bo jeżeli jesteście na początku swojej drogi, ta dziesiątka pucharów mówi o takim przełomowym jakimś wydarzeniu, jakiejś wieści, jakimś kroku, decyzji waszej wspólnej, która będzie prowadziła do czegoś więcej. Tak? Ona będzie potem się rozwijała i ona będzie wnosiła konkretne konsekwencje w wasz związek, w wasze wspólne życie. Więc może podejmujecie decyzję, że zamieszkacie razem, może ktoś się nawet oświadcza. Jest to całkiem możliwe, że tutaj coś takiego będzie miało miejsce. Moi drodzy, jest ważna decyzja i ona jest dobra dla Was. To jest coś, co Wam przyniesie coś pozytywnego, wagi na przyszłość. Coś, czego będziecie niejako wyczekiwali nawet, tak? Jeżeli jesteście już takim długotrwałym, tam 30 lat macie zapasem razem i tak dalej, to bym po prostu widział tu taki, albo też jak najbardziej nie jest wykluczone, że takie decyzje się podejmuje. Nie zabieram Wam takiej możliwości w żadnym wypadku, ale często też pamiętajmy, że to trochę bardziej stonowane potrafią być te wydarzenia, nazwijmy to w ten sposób. I w tym wypadku będzie prawdopodobnie jakieś bardzo fajne razem przeżycie wasze, które będzie umacniało waszą po prostu relację, tak? Czyli no takie przypomnienie, dlaczego jesteście razem i że jesteście mimo wszystko z fajną osobą i że to potem będzie tak budowało dalej, no, was podbudowywało dalej na przyszłość. Wagi, kochani, jeżeli jesteście singlami, to tak, mamy przez pewien czas niespecjalnie cokolwiek się dzieje w lutym. Przygotujcie się, że może nie wchodzicie w ten miesiąc, nawet jak aktywnie szukacie, tak? Nawet jeżeli próbujecie kogoś tam faktycznie poznać nowego całkowicie, staracie się, to przygotujcie się, że może być taki czas, w którym będzie to szło troszkę powoli, może nikt się ciekawy nie będzie przewijał, może nawet się z kimś spotkacie, ale to nic z tego nie wyjdzie, ale nie zarzucajcie tych prób, gdyż w lutym zdecydowanie może pojawić się nie tylko ciekawa, wiecie, intrygująca osoba w waszym życiu, ale wręcz ktoś, z kim no po prostu dalej razem będziecie chcieli coś robić, coś tworzyć. Tak? Ewentualnie, jeżeli już się z kimś tam na samym początku drogi jesteście, spotykacie, jest to ciekawa osoba, to okej, może przez tydzień załóżmy nie będziecie mogli się spotkać, ale kiedy się już spotkacie, kiedy już, wiecie, spędzicie ten razem czas ze sobą, to będzie on wybitnie dobry, tak? Tu się wydarzy coś super wspaniałego między wami i będzie to jeszcze dalej nastrajało do tego, jak będzie wyglądała ta wasza przyszłość, czyli wejdziecie na taką drogę budowania czegoś więcej, nie? I to jest bardzo, ale to bardzo takie optymistyczne Więc nie zarzucajcie prób, nawet jeżeli tam początkowo ten luty będzie taki troszkę spokojniejszy pod tym względem. Potem możecie się naprawdę, ale to naprawdę pozytywnie zadziwić. Dobrze, wagi. Zobaczmy teraz, na jaki znak trzeba tutaj zwracać, co wagi, uwagę. Ha, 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 takie dowcipki tutaj nam lecą. Dowcipasy prawie, że, ale jest najwyraźniej rak. Rak wydaje się takim dość istotnym znakiem i teraz pamiętajmy, że to może być ascendent, znak słoneczny albo księżycowy, trzeba o tym pamiętać, ale w tym wypadku, jeżeli macie w swoim otoczeniu, szczególnie jeżeli właśnie macie w swoim otoczeniu raka, to no, trzeba na tą osobę bardziej tą uwagę zwrócić. Trzeba, no, nie powiem, że mieć się na baczności, ale będziecie mieli takie poczucie, że wiedz, że coś się dzieje. Nie? Tam akurat to nie będzie nic nieistotnego. Może ten wasz znajomy, przyjaciel to będzie ten rak, który, czy ktoś z rodziny, kto będzie tą decyzję podejmował tutaj. Może to jest ta nowo poznana osoba. Może, kochani, jeżeli wiecie, jesteście w związku, może to jest ten partner, partnerka. Tu jest to no, na pewno osoba taka, która coś będzie wnosiła w to wasze życie, nie? To nie będzie całkowicie bezpodstawna znajomość czy interakcja. Dobrze. Zobaczmy teraz wagi, jaka jest przeszkoda na waszej drodze. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. I rada kart. O, okej, rada kart. Ja wiem, do czego ta rada się odnosi, bo jest tak. Ewentualna przeszkoda, dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów, powiem od razu wprost, że ona nie wskazuje na żadną prawdziwą przeszkodę. Tak? To jest karta obfitości, więc jeżeli może nadmiar czegoś w jakiś sposób Wam przeszkadzać, to okej, możemy zwrócić uwagę na to, że to jest ta przeszkoda. Ale rzadko kiedy nadmiar czegoś jest, no wiecie, negatywny, nie? Ale mamy dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, czyli świetne dogadywanie się z tą najważniejszą osobą w waszym otoczeniu. No, kochani, no, partner, partnerka, nowy związek, jak najbardziej, dwójka pucharów można na to wskazywać, więc wiecie, ta dziesiątka tu pucharów, nie, tak jak mówiłem, podkreślałem, ona nie będzie raczej oznaczała tego, że to będzie po prostu poznanie ciekawej osoby, z którą kiedyś gdzieś tam może za pół roku coś wykwitnie. Nie, ja bym powiedział, że to, wiecie, wykwitnie już teraz, tak od razu, nie? To będzie jak z przytupem.
Więc jak najbardziej ta dobra rzecz tutaj jest zaznaczona. I piątka mieczy jako rada kart, ona się tyczy tego, co ja tutaj mówiłem wcześniej, na co karty zwracały uwagę, czyli żeby nie eskalować pewnych rzeczy, to ok, ale na pewno, żeby nie zakładać tego od razu tej złej kwestii, tak? Tego złego nie zakładać na starcie. Więc to jest ta rada, jeżeli widzicie coś, nawet nie tyczy się na przykład może tego tu wydarzenia, ale gdziekolwiek, w jakiejkolwiek sferze w przeciągu lutego w waszym życiu i to coś może wydawać się takie troszkę na początek, nie wiem, może nawet straszne, złe, nieodpowiednie, dajcie temu chwilkę, wiecie, tak osiąść, dajcie sobie chwilę na przetrawienie tego, przemyślenie tego. Na pewno nie reagujcie od razu tak, jakby nie wiadomo, co strasznego się wydarzyło, nie? Więc dobra, moje drogie wagi, rozkład na luty. No fajne rzeczy mi się wydaje, że tutaj będą miały miejsce. To już było powiedziane, a ja Wam tego teraz po prostu jeszcze osobiście życzę i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!